Proszę pani, w Polsce nie brakuje sił politycznych i ludzi, którzy bardziej reprezentują banderowskie interesy, mówiąc, że to są ukraińskie. Zbrodniczy nacjonalizm ukraiński, cała ta idea państwa czystego etnicznie.
Tuska.
Polska a w, w tym całym układzie, gdzie prezydent Zełenski potrzebuje sprzymierzeńców, potrzebuje wsparcia, nie czuje tego od Polaków i dlatego nie jesteśmy odpowiedzialni, nie jesteśmy, ale chodzi o w tej, o w tej chwili, w tej chwili jesteśmy, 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 znaczy od, odłóżmy to wszystko, co zrobiliśmy, absolutnie, co zrobiło
No mało mu daliśmy, pani, po, pani senator. No przecież nie czuję wsparcia Polaków. No błagam, to... Ale dlaczego mamy to
Mam wrażenie, że ta nasza polityka z dnia na dzień zaczyna wyglądać jak jakiś sketch Monty Pythona. A co jest już w tym wszystkim najgorsze, to fakt, że mało kto z naszych polityków w ogóle to widzi i mówi o tym na głos. Na szczęście są jeszcze osoby, które potrafią mówić o rzeczywistości tak, jak wygląda ona naprawdę, a nie tak, jak chciałyby tego nasze uśmiechnięte elity. Jedną z takich osób jest pan Miller, który w ostatnim czasie znów powiedział to, co myśli tak wielu Polaków. Ale zanim przejdziemy do tego tematu, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba, bo jeśli tego nie zrobicie, to może się okazać, że przyjdzie do was wujo i zrobi wam ram pam pam i rozjebie głośnik tak jak taki debil mi zrobił ostatnio. Nawet nie wiecie, jak teraz cierpię. No kurwa, życie bez muzyczki na full to jakaś udręka. Ale przynajmniej sąsiedzi się cieszą, ale spokojnie, już nie na długo, bo zaraz wracam z podwójną mocą. Dobra, bo trochę się już rozgadałem. Teraz bez zbędnego przedłużania przejdźmy do dzisiejszego tematu. Chyba każdy wie, że nasza kochana koalicja robi wszystko, aby wmówić nam, że pomoc dla Ukrainy jest jedną z najważniejszych rzeczy na świecie. Mimo tego, że nasz kraj jest traktowany jak jakiś folwark, który można sobie wykorzystywać bez żadnego problemu i narzekania ze strony Polaków. Niestety, mimo tego, że obecnie jesteśmy dwudziestą gospodarką świata, to nasz kraj przez właśnie tego typu politykę nadal na arenie międzynarodowej jest traktowany jak partner drugiej kategorii. Mimo że to nasz naród jest krajem, który pomógł Ukrainie najbardziej ze wszystkich krajów w całej Europie. Zamiast wdzięczności, która nam się należała, to dostaliśmy pogardę oraz wymaganie jeszcze więcej. A nasz rząd, zamiast interweniować, woli przekazywać im kolejne miliardy złotych.
Zamierzam też z budżetu, który już mam w Ministerstwie Spraw Zagranicznych, jeszcze przed końcem roku przelać sto milionów dolarów na pomoc wojskową dla Ukrainy w ramach programu P E R, z którego kupujemy amerykańskie uzbrojenie.
Na szczęście powoli Polacy budzą się i odrzucają tego typu propagandę, ale to wcale nie znaczy, że ona znika. Obecnie zdarza się, że ważne osoby wprost mówią politykom z tej bardziej uśmiechniętej strony, że ich polityka nie jest zbyt mądra.
Tuska?
Polska a w, w tym całym układzie, gdzie prezydent Zełenski potrzebuje Sprzymierzeńców, potrzebuje wsparcia, nie czuje tego od Polaków i dlatego nie jesteśmy odpowiedzialni, nie jesteśmy, ale chodzi o w tej, o w tej chwili, w tej chwili jesteśmy, no jesteśmy, jesteśmy, znaczy od, odłóżmy to wszystko, co zrobiliśmy, absolutnie, co zrobiło społeczeństwo.
No mało mu daliśmy, pani, po, pani senator. No przecież nie czuję wsparcia Polaków. No błagam, to... Ale dlaczego mamy to odkładać? No przecież mnóstwo wydaliśmy, pani, pani senator, mnóstwo miliardów daliśmy.
Moment. Mogę chwilę? Panie dyrektorze, jak pan chce usłyszeć odpowiedź, to pan
Dlaczego mamy to odkładać?
Ale tego typu przypadki są raczej w mniejszości. W końcu mało kto chce ryzykować utratę całej swojej kariery i nadania mu łatki rosyjskiego trola czy innej onucy. Wiadomo, że lepiej siedzieć cicho i się nie wychylać, aby nie odbiły się na nas negatywne konsekwencje. Ale to nie znaczy, że na naszej scenie politycznej nie ma osób, które nie mówią tego, co myślą, bez jakiejś uśmiechniętej cenzury.
Zbrodniczy nacjonalizm ukraiński, cała ta idea państwa czystego etnicznie, która doprowadziła do Holokaustu Polaków na Wołyniu i w Galicji Wschodniej, że to istnieje dalej w tkance politycznej i społecznej Ukrainy. Co więcej, po wydarzeniach na Majdanie do, doszły do grupy te, doszły do władzy te grupy polityczne, dla których to jest ważne przesłanie ideowe. I ja się dziwiłem, że polskie władze na to nie reagowały. W Parlamencie Europejskim, zdaje się, w dwa tysiące dziewiątym roku była nawet rezolucja, która zarzucała ówczesnemu prezydentowi Poroszence, że zamierzał uczynić, czy uczynił Banderę bohaterem Ukrainy i Parlament Europejski się temu przeciwstawił, ale to była ostatnia inicjatywa tego typu. Ale wie pani, no oczywiście my nie mamy możliwości decydowania o tym, kto stoi na pomnikach w, Euro, w ukraińskich miastach, prawda?
W Ukrainie. I ten, ten patriotyzm, ten patriotyzm ukraiński, ten właśnie no, nowożytny jest budowany właśnie na micie Bandery, między innymi.
Bandera, Szuchewicz, na micie Bandery, na, na, nie, nie, nie tylko oczywiście, bo również na, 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 na micie innych jeszcze liderów, ale wie pani, jest sytuacja tego typu, że mordercy Polaków stoją na pomnikach ukraińskich miast, a ich ofiary leżą w dołach, na polach, w lasach, w rzekach, w studniach.
A pan nie uważa, że dzisiaj to nie jest dobry moment, żeby mówić o ofiarach rzezi wołyńskiej, bo jest pan krytykowany za to, że pan mówi tak dużo o tym, o tych ekshumacjach, o tym, bo właściwie jak pan powiedział, no czy to nie jest trochę tak, że pan tą rosyjską narrację przejmuje?
Tak, ja wiem, bo
Sam pan powiedział w wywiadzie dla tygodnika Do Rzeczy, że lepiej być ruską onucą niż pampersem
Banderowskim.
Banderowskim, tak.
Tak, oczywiście, że tak. Proszę pani, w Polsce nie brakuje sił politycznych i ludzi, którzy bardziej reprezentują banderowskie interesy, mówiąc, że to są ukraińskie. Ja to odróżniam. Ja nie krytykuję Ukrainy, ja krytykuję banderyzm, który tam się rozwija. I bardziej są eksponentem banderowskiego interesu w Polsce niż polskiego interesu.
Niestety żyjemy w tak dziwnych czasach, że mówienie o tego typu rzeczach i duma z bycia Polakiem stała się już czymś strasznym, a pamięć o naszych przodkach jest czymś złym, bo jakiś naród mógłby to źle zrozumieć i mieć do nas problem, bo mamy czelność chcieć, aby osoby bestialsko zamordowane w końcu zaznały spokoju i zostały pochowane w warunkach, na jakie zasługują. Niestety nasz rząd nie widzi tego w taki sposób. Donald Tusk i jego uśmiechnięta ekipa zamiast walczyć o pamięć o Polakach, woli walczyć o jakieś dobre relacje z Ukrainą, która i tak ma nas w dupie i tylko nas wykorzystuje. Niestety, kiedy Karol Nawrocki zdecydował się poruszyć ten temat, to nasz wielki wódz Donald Tusk, zamiast wesprzeć go w staraniach o zmuszenie Ukraińców do przeprowadzenia ekshumacji, to zdecydował się napisać takiego posta. A dlaczego ta wielka gra nie może się toczyć o przyszłość Polski i o bezpieczeństwo Polski? Dlaczego wszędzie muszą pchać Ukrainę? Dlaczego w ogóle musimy się nimi przejmować do tak fantastycznego stopnia? Bo teraz wygląda to już, jakby cały jej los był na naszych barkach, kiedy w rzeczywistości to przecież władze Ukrainy powinny walczyć i starać się o zdobycie najlepszych warunków. Nasz rząd, zamiast starać się, aby robić robotę za nich, powinien myśleć o Polsce i walczyć o to, by to nasz naród też skorzystał na tym, że pomaga Ukrainie, a nie wciąż był frajerem, który daje się oszukiwać i mimo tego, że wprost plują nam w twarz, to my i tak oddajemy im wszystko, jeśli tylko o to poproszą. A chyba nikomu nie trzeba tłumaczyć, jak na tym kończymy. Zresztą wystarczy zapytać rolników, jak dla nich skończyły się decyzje naszego rządu, który bez żadnych oporów skupował zboże z Ukrainy. Co sądzicie o tym, co mówi Miller? Uważacie, że ma rację? Czy banderyzm i fakt, że Ukraina buduje na nim swoją tożsamość narodową, jest dla nas zagrożeniem? Myślicie, że Tusk zmusi Nawrockiego, żeby ten pomagał Ukrainie tak, jak oni to robią? Czy może jednak zmieni się kierunek w naszej polityce względem Ukrainy? Dajcie znać w komentarzach. Byliście na kanale Kto Wygrał? Dzięki za dzisiaj. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę oraz suba. Dzięki za dzisiaj. Do następnego. Siema!